Opel Astra K, niedziałający migacz. Lewy działa, prawy nie działa. Długie działają, przycisk automatycznych długich też działa i awaryjne też działają. Nie działa ta manetka, trzeba ją wymienić. Żeby odkręcić plastik od spodu, jest tutaj jedna śrubka. Po odkręceniu tego plastiku trzeba przekręcić kierownicę, odhaczyć tutaj i odhaczyć z drugiej strony. Jak to już odhaczymy, to możemy na spokojnie ściągnąć tą górę i jest łatwy dostęp do kostki tej manetki tutaj. I wtedy jak mamy nową, już kupioną, to tylko podpinamy z tyłu i sprawdzamy, czy to to. U mnie to było to, także problem rozwiązany. Po odkręceniu dwóch śrubek delikatnie odhaczamy ten plastik na bok, wyskakuje nam. Wtedy od dołu mamy tutaj jeden zaczep, drugi zaczep od góry i kostkę. Odpinamy kostkę, naciskamy dwa zaczepy jednocześnie, wysuwamy. Wychodzi, nie ma żadnej śrubki od dołu ani nic takiego. Zostaje tylko wsadzić nowy. Niestety, ale tych obudów nie da się zamienić. No to mam taką ładną, a w kupionej, używanej części jednak jest już trochę zużyta. Sprawdzałem to, jak to się odkręci, to potem jest jeszcze taśma i przypuszczam, że taśmy nie zamienię, więc nie ruszałem tego dalej. Z montażem tak samo. Wsuwamy. Mam włączony silnik, żebym... O, jak ładnie wchodzi. Mam włączony silnik, żeby łatwiej się było kręcić kierownicą. Góra, dół. Zaczepiamy. Już wszedł. No i zostaje nam tylko wsadzić kostkę. Kostka wsadzona. Przedtem nie działało. Teraz mamy lewy migacz, prawy migacz, trójka, trójka. No i super.